Kiedy nowy filmik? Kiedy nowy filmik? Kiedy nowy filmik? Kiedy nowy filmik? <laughs> Witam Was, kochani, serdecznie. Dawno mnie nie było. Za to Was bardzo mocno przepraszam. Bardzo dużo od Was dostaję wiadomości. Kiedy nowy filmik? Kiedy nowy filmik? Ale dlaczego nie nagrywałam tak długo? Ponieważ brakuje mi po prostu doby. <laughs> dwadzieścia cztery godziny to jednak dla mnie za mało, żeby cokolwiek ogarnąć. Po prostu jak leżałam i zdychałam przez ostatni rok czasu, był dla mnie bardzo ciężki. Tak teraz całkiem inaczej patrzę na świat, na życie i doceniam każdy dzień, każdą chwilę, tak jakby jutra miało nie być. Ehm, I po prostu stęskniłam się za wami. <laughs> Ehm, tak, no, dużo osób do, do mnie pisze właśnie, kiedy nowy filmik, kiedy nowy filmik, więc proszę bardzo, na wasze życzenie i bardzo przepraszam za nieobecność, ale po prostu ostatnio ciągle jest tak, że wychodzę o godzinie ósmej rano i wracam dopiero wieczorem. E, bardzo dużo się u mnie dzieje. Jeżeli chodzi o leczenie, to już jestem na końcówce, czyli tylko Reseligo w brzuch raz na trzy tygodnie, cztery. Teraz będę miała siedemnastego października. Boli jak cholera. <laughs> Na początku nie bolał, ostatnio coś boli, ale mam, pani pielęgniarka przepisała mi taką maść, yy, napisała taką nazwę maści i rozsmarowywać to przed yy, kolejnymi zastrzykami. Te zastrzyki będę miała przez dwa lata, więc na, za siedemnastego teraz idę. siedemnastego przed podaniem zastrzyku właśnie posmaruję sobie tą maścią, żeby nie bolało. No a tak co? Codziennie biorę mój ulubiony tamoxifen. O właśnie. Muszę zażyć. <laughs> Eee, tak. Tamoxifen, mój ukochany. No i co? Standardowo tak jak było. Ehm, mm, standardowo tak jak było. Wybuchy gorąca, zmiany nastrojów. <laughs> I w ogóle masakra. Mm.
No ale jak to z menopauzą bywa, prawda? No. To jeżeli chodzi... Aha, szóstego grudnia mam mamografię, więc to będzie Mikołaj i jestem przekonana, że ten Mikołaj mi przyniesie wspaniały prezent yy, i będzie to dobry wynik. Jestem o tym przekonana. Yy, trzeciego grudnia mam U S G piersi i tak w sumie z dnia na dzień wychodzi badanie. I w kwietniu mam kolejną kontrolę u chirurga mojego, który mnie operował. Mam z tymi wynikami mamografii i U S G przyjść. To jeśli chodzi o leczenie, czuję się coraz lepiej. Yy, no, yy, że tak powiem, wracam do sił i chyba za bardzo przyspieszam. Yy, rozpędziłam się tak, że po prostu tak rozkręciłam swoją działalność, że yy, otworzyłam dodatkową, yy, utworzyłam dodatkowe usługi. Pierwszą usługą to jest yy, wynajem yy, apartamentu, tak jak było w Jeleniej Górze, apartamentu D J-ki Harpi kiedyś, tak teraz w Wałbrzychu, gdzie Was serdecznie zapraszam. Mieszkanie w samym centrum, na booking kropka com można zamówić albo bezpośrednio do mnie zadzwonić na O L X. Także jak macie ochotę na wypoczynek z Wałbrzychu, to zapraszam. Mieszkanie jest bardzo dobrze wyposażone. Jest internet, yy, jest toster, mikrofalówka, lodówka, wszystko co trzeba. Czyste ręczniki, pościel. No i co jeszcze dodatkowym jest plusem? Że możecie spotkać mnie! <laughs> Że to ja będę Was gościć, przyjmować tam. Yy, także zapraszam. Yy, śledźcie mojego fanpage'a apartamentu D J-ki Harpi, D J Harpi, Instagram hashtag D J Harpi i na Instagramie też apartamentu D J-ki Harpi i wynajem sprzętu D J-skiego jeszcze otworzyłam. Eee, mam w końcu swoje ukochane C D J Nexus dwa tysiące razy cztery, ale za mały stół kupiłam, <laughs> więc mi się nie mieszczą. <laughs> E, mobilny stół, e, taki na razie. E, zakupiłam również winyle. E, właśnie teraz długo nie miałam zajęć, teraz we czwartek jadę. Em, I jeżeli po prostu macie ochotę, a nie, a nie macie sprzętu, żeby sobie pograć, poćwiczyć, możecie do mnie przyjść. Em, wystawiam fakturę, paragon, jak to woli, trzydzieści złotych godzina takiego miksowania kosztuje, a jeżeli ktoś na przykład chciałby spróbować, a nie umie kompletnie, nie dotykał nigdy konsolety, to ja bardzo chętnie pokieruję podstawy, jakieś wytłumaczę, jak zacząć i w ogóle jak miksować.
Yy, I wtedy godzina kosztuje czterdzieści złotych. Także zapraszam serdecznie. Jeżeli chodzi o wynajem sprzętu na imprezy, na razie yy, nad tym yy, się nie zastanawiałam. Znaczy trochę, nie? Jeszcze na razie myślę, jaką cenę dać i tak dalej, jakby to miało wyglądać. Czy ja bym musiała być, no raczej będę osobiście jeździć z tą osobą, ale to jeszcze trochę muszę to przemyśleć wszystko. E, także Was zapraszam serdecznie do pięknego miasta Wałbrzych na odpoczynek. E, wszystkie informacje macie u mnie na Facebooku e, i na Instagramie. E, I robię jeszcze stronę internetową, ale ona będzie gotowa za około dwa tygodnie. Więc, e, więc tak. <laughs> Więc jak wpiszecie w Google D J HARPI, to się Wam wyświetli moja strona. Przepiękna będzie. Mówię Wam sztos. <laughs> I co jeszcze miałam powiedzieć? Mm. E, włosy rosną jak wariaty. Już urosło mi trzy i pół centymetra aż. E, ale bardzo tęsknię za długimi i ciągle chodzę w peruce. E, tak się dobrze czuję po prostu. Mm, no ogólnie no nie jestem już taka jak kiedyś energiczna, że sto rzeczy naraz zrobię i dalej mam siłę. Niestety tych sił brakuje po prostu czasami, szybko się przemęczam, ale zapisałam się na siłownię. <laughs> Znaczy jutro idę dokładnie już po karnet i w ogóle. Więc e, chcę wrócić do formy, pomalutku sobie jakieś aerobowe ćwiczenia robić i już nie będę żryć. Yy, zamówiłam sobie catering próbny dietetyczny od piątku, w piątek, jeden pakiet, więc yy, już nie będzie dobra szamka. <laughs> I słodycze i w ogóle tak jak to po hormonach chce się jeść strasznie, bo strasznie spuchłam. Tutaj tak, ręce, buzia też wyglądam, jakbym miała z piętnaście operacji <laughs> plastycznych. Taka, mm, <laughs> nawet zmarszczek nie ma. No. Mm, I co Wam jeszcze powiem? Jest ogólnie fajnie, jest super, jest coraz lepiej. Eee, jeżeli chodzi o moje granie, dużo osób właśnie e, z Was em, bardzo e, cieszyło się na mój występ teraz w sobotę w hotelu Biały Kamień w Wałbrzychu. Był już zrobiony plakat i bardzo wszyscy się cieszyliście, że w końcu będziecie mogli przyjść w Wałbrzychu i mnie posłuchać, jak gram i bawić się w końcu razem ze mną. No, ale przykro mi Was poinformować, że dostałam właśnie w sobotę telefon od yy, z Białego, że e, niestety nie zagram, ponieważ okazało się, że jednak dali wcześniej zaliczkę dla innego D J-a i o tym zapomnieli i po prostu mnie odwołali i on już był zabukowany. Także przykro mi bardzo, ale impreza w Białym się odbędzie, ale beze mnie nie będę tam grać. Eee, bardzo bym chciała dla Was zagrać w Wałbrzychu. Jeszcze w Wałbrzychu? Tak! To teraz Was zapraszam, wiecie gdzie? osiemnastego października o godzinie dwudziestej zapraszam Was do restauracji dyskoteki Calvados w Szczawnie. Będę grała całą noc. Także zapraszam i mało tego, w piątek odbieram ulotki i będę roznosiła z, rek- z reklamą tego, że będę tam grała. Także uważajcie, znaczy uważajcie, spodziewajcie się, że może to być do Ciebie, być może do Ciebie podejdę i dam Ci ulotkę. A na tej ulotce jest super niespodzianka. <laughs> Także robię tak, wsiadam w harpiowóz i jadę. <laughs> Jest przystanek, dużo ludzi, będę jeździć właśnie tak, ups, guziczek mi się rozpiął. <laughs> I, I będzie przystanek po prostu, na przykład wiadomo, ludzi najwięcej z pracy wraca tam między szesnastą, którąś tam, tak? No, stoi kupa ludzi, wyobraźcie sobie na przystanku, ja podjeżdżam harpiowozem, wysiadam. Dzień dobry, tutaj D J Harpi, ręce na maskę. <laughs> Nie no, żartuję. Hello, tu D J Harpi i ciach, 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 uloteczki, reklamy, zapraszamy do Calvadosa, będzie tany, tany, zapraszamy. I muzyczka. Co to było? Airspace so safe. Będą absolutne nowości dla wszystkich, hity mojej i waszej młodości ponadczasowe. Także zapraszam. Będziemy się super bawić, a wy ze mną. Także kto z Wałbrzycha, z Dolnośląskiego okolic, wszystkich zapraszam, wszystkich z całej Polski. Do, do Calvadosa w, so, w piątek osiemnastego października o godzinie dwudziestej. Oficjalny plakat jeszcze będzie jutro na fejsie i w wydarzeniu u mnie na fanpage'u. I nie mogę się doczekać, jak się z wami zobaczę w końcu. Będziemy mogli... Zawsze oglądaliście mnie po drugiej stronie ekranu, a ja nagrywałam po drugiej stronie ekranu. E, nagrywałam dla was, a teraz się spotkamy i potańczymy i w ogóle.
Jest po prostu, wiecie jak się czuję? Tak jak to wszystko przed leczeniem, to by jakby było takie jedno życie. To całe leczenie, chemioterapia, radioterapia, to wszystko. Jak tak patrzę na te zdjęcia, mówię, Boże, jaka ona biedna, taka łysa. Przepraszam, wzruszyłam się. I tak jakby to nie ja była, nie? To, tak, to było pierwsze życie takie. Nie wiem, to było kolejne życie i teraz jest kolejne życie. I jak sobie tak przypominam o tym wszystkim i tak to wszystko szybko zleciało i w ogóle nie chcę do tych wspomnień wracać, a jak wracam do tego, jak siedziałam, <laughs> przepraszam, jak siedziałam na oddziale i brałam chemię, to takie emocje we mnie są. A teraz zobaczcie, na euforię zgoliłam sobie ostatni raz głowę, bo były takie jeszcze dziaduszne te włoski, takie jak dzidziuś. <laughs> A teraz mamy lipiec, sierpień, wrzesień, październik już. Obliczyłam, że na miesiąc mi rośnie, rośnie centymetr, więc już mam trzy i pół. <laughs> Patrzcie, niezły dywan, zapuściłam to. <laughs> No, także no, są takie fajne i w ogóle nigdy nie będę już farbowała i będę szanowała. I w ogóle rosną jak wariaty. <laughs> No i co? Ale tęsknię za długimi. <laughs> I tak lubię. I co jeszcze miałam Wam powiedzieć ciekawego? Zapraszam Was też na moje transmisje na żywo, też gram na Facebooku, na Insta, na Showapie, <laughs> bo tam żetony wrzucają i ogólnie można się pośmiać. W ogóle ostatnio takie jaja eee, wrzuciłam, zaczęłam sprzedawać w ogóle wszystkie jakieś niepotrzebne swoje rzeczy z domu i się uzbierało tego tyle, że po prostu ja się nie spodziewałam, że aż tyle wolnego miejsca będę miała w szafie. Eee, no i tam wiadomo, jak miałam jakieś ciuchy, to wiadomo, e, ubrałam się w nie i ten, robiłam sobie zdjęcia. Człowieku, od telefonów to jeszcze nie mogę opędzić, nie? Dostaję takie telefony, że głowa mała i es em esów tyle. Yy, oczywiście zdarzały się też hejty, a zdarzało się najlepsze pytanie, czy że ja jestem mężczyzną przebranym za kobietę?
No, także jajca ogólnie. No, dzisiaj ogólnie też jakiś e, koleś dzwonił, to tak się uśmialiśmy, bo akurat byłam właśnie u Roberta, którego serdecznie pozdrawiam, który robi mi ulotki, wizytówki i w ogóle stronę i jest super, polecam Roberta na Andersa siedemdziesiąt chyba sześć. <laughs> Także jak chcecie jakąś reklamę, stronę, to polecam ulotki, wizytówki, bardzo super robi wszystko. I jego kolega Waldek, <laughs> którego też pozdrawiam. No, się uśmiali dzisiaj, jak ja gadałam z jednym gościem z O L X-a, takie zadawał pytania, że szok. I jak oni słuchali, to w ogóle byli w szoku, nie? No, po prostu masakra. No taki świat, co zrobisz? Teraz wszędzie tylko o dymaniu gadają. Eee, no, także jaja. Także sprzedaję szybko te rzeczy. Najważniejsze, że te szyb-, rzeczy szybko się wysprzedają, czyli jednak modelka działa, jak prezentuję ubiór. Eee, i no i tyle. <laughs> Szybko wysprzedaję i więcej już na siebie nie ubieram, <laughs> nie robię zdjęć. No, także taki łach, że szok, nie? Eee, no właśnie, chcecie mnie, żebym w końcu zagrała w Wałbrzychu, przyjść w końcu, przywitać się ze mną, pogadać, potańczyć. Dużo osób was, z, z Was właśnie do mnie pisze, dlaczego jednak nie zagram w białym. I tak się cieszyliście na to, że ja zagram. No niestety, przykro mi, no tak wyszło, dostałam telefon, odwołano. Ja też potem musiałam wszystkich odwoływać, <laughs> bo zapraszałam tyle ludzi gdzieś gdziekolwiek w sklepie byłam, czy nie wiem, u kosmetyczki, u stomatologa, czy tu, czy tam, wszystkim narozgłaszałam, a potem o, oni przyjdą, bo tu nie ma harpi w sobotę. No ale dobra. Yy, także w białym nie zagram, bardzo mi przykro. Yy, ale widzimy się w Calvadosie w piątek osiemnastego. No i nie wiem, gdzie bym mogła jeszcze dla Was zagrać. No nie wiem, no w Vegas i w Infinity, jeśli byście chcieli. Mogłabym zagrać gościnnego seta. Ale co z tego będzie, to nie wiem. Nie mogę Wam obiecać. Wszystko będzie na Facebooku. Bardzo chciałam się w końcu z Wami spotkać i potańczyć i pobawić się tak na żywo. Mm, zawsze mnie oglądaliście taką biedną, chorą, łysą, a chciałam teraz się tak z Wami spotkać wszystkimi. Tyle miłych słów, tyle komentarzy wspaniałych dostaję, wiadomości, tyle i bardzo, bardzo Wam dziękuję, że tak mnie wspieracie i jesteście ze mną. Eee, I co jeszcze Wam powiem? <laughs> Eee, Ogólnie jestem padnięta, <laughs> idę spać. No, także jeżeli Wam nie odpisuję na wiadomości, to proszę nie gniewajcie się, albo jak przeczytam i nie odpisuję, to znaczy, że nie, że specjalnie odpisuję czy coś, tylko po prostu mam pełne ręce roboty i jeszcze dodatkowo y, będę pracowała y, w, jako doradca, znaczy będę sprzedawała ubezpieczenia na życie, już Wam o tym opowiadałam na moim przykładzie, dlaczego warto ubezpieczenia na życie kupować. Także jeżeli chcecie super poliskę, to zapraszam. <laughs> Jeżeli sprzedam jakąś określoną ilość polis, to awansuję. <laughs> A Wy będziecie bezpieczni, lepiej mieć polisę, ale z niej nie korzystać. Ale jak widzicie po moim przykładzie, różnie w życiu bywa. Już o tym opowiadałam. Jeszcze w kolejnych odcinkach opowiem. <laughs> Będę Was zachęcać, żebyście się ubezpieczali, żebyście byli bezpieczne, bezpieczni. To jest bardzo mądra decyzja, jeżeli ktoś się ubezpiecza, ma polisy. Bo teraz na świecie różnie się dzieje, a tym bardziej, że samym powietrzem człowiek oddycha i po prostu ma... Można raka po prostu dostać. Samym powietrzem zanieczyszczone tak od smogu i jest smród i syf i masakra. No. Także to tyle chyba. Żegnam się z Wami. Buziaczki. Do następnego. Czekam na Was, na komentarze od Was i subskrybujcie, udostępniajcie, bo to już nie harpioterapia, walka, coś tam rak zmienia, tylko D J Harpy Official. Uuu. Buźka, pa. <laughs>